Cześć, witajcie w ostatnim odcinku Zdarzeń na żywo, w którym już całkowicie zamkniemy sobie te nasze webinary. Dobrze, to jesteśmy, myślę, przygotowani do tego, żeby rozpocząć naszego live'a, więc ja klikam rozpocznij. Mam od razu informację, że po rozpoczęciu nie będzie można zatrzymać ani ponownie uruchomić. To zdarzenie może trwać do dwunastu godzin od czasu rozpoczęcia, a uczestnicy będą je obserwować z dziesięcio-dwudziestosekundowym opóźnieniem. Po co jest to opóźnienie? Już tłumaczę. Mamy taki delikatny bufor kilkunastu sekund na to, żeby całe zdarzenie przebiegało płynnie. To znaczy, jeżeli będą występowały jakieś zakłócenia na sieci, Wy jako uczestnicy i tak będziecie widzieli wszystko płynnie. Wszystkie nagrania z moich webinarów są bez żadnych zakłóceń, bez żadnych przerw, ponieważ mamy te kilkanaście sekund, które pozwalają odbiorcom na płynne docieranie tego obrazu i dźwięku. Przez co, jeżeli ja będę zadawała pytanie na takim webinarze, i to jest bardzo ważne, jeżeli prowadzicie webinar, macie uczestników i pytacie, czy widać, czy słychać, i cisza. Na czacie nic się nie pojawia. Wy zaczynacie kombinować już tutaj z mikrofonem, ze słuchawkami, że pewnie was, was nie słychać, a okazuje się, że zac- zaczęły spływać odpowiedzi, że słychać, słychać, słychać. I to właśnie jest przez to, że te informacje docierają do tych osób później i my widzimy je z opóźnieniem. Dlatego jak zadajecie jakieś pytania, to ja zawsze już mam taki nawyk, że zadaję takie pytanie wcześniej, pokazuję jeszcze jakąś funkcjonalność do końca, a później dopiero wracam do tych odpowiedzi i mogę je przeczytać, bo jeżeli czekałabym piętnaście sekund, to naprawdę podczas live'a jest bardzo długa cisza, to może się zrobić taka chwila nudy dla uczestników i warto to wziąć pod uwagę. Klikam w takim razie kontynuuj i już przed emisją na żywo zmienia mi się tutaj, że jesteśmy live. I ja w tym momencie mówię, witam serdecznie Państwa i spójrzcie, Marek jest po prawej stronie i on jeszcze tego nie widzi. I będziecie mogli zobaczyć, że Marek zobaczy to z opóźnieniem. Zamkniemy sobie te pytania i odpowiedzi, żeby tutaj było więcej rzeczy widocznych. I widzimy też od razu, że wyłącz wyciszenie mikrofonu, bo ile razy tak mam, że wyłączam swój mikrofon, żeby po prostu mm, jeszcze nad czymś popracować, później wchodzę na live i od razu widzę, że wyłącz wyciszenie, więc wyciszam, bo czasami zaczynam się witać, a faktycznie mam ten mikrofon jeszcze wyciszony. I widzicie, że po prawej stronie cały czas coś się dzieje, a ja do Was już mówię od kilku sekund i niczego nie klikam, w ogóle nie dotykam myszki, więc widzicie to delikatne opóźnienie, to co pokazywałam, to co mówiłam i ja też tutaj ruszam się z opóźnieniem po prawej stronie, także to też widać. I w tym momencie mogę prezentować wszystko, co tylko chcę na moim ekranie i to wszystko będzie tutaj widoczne. Czyli mogę wyświetlić jakieś dokumenty, jakieś zdjęcia, obrazy, cokolwiek chcę i w tej sytuacji to wszystko, co będzie tutaj u Marka widoczne, to jest od narożnika do narożnika cały mój ekran.
Co może robić Marek? Marek może też zadawać tutaj pytania anonimowo lub się podpisać, albo możemy też zaznaczyć opublikuj anonimowo. Więc jeżeli chodzi o użytkownika, on nie ma możliwości włączenia kamery, nie ma możliwości włączenia mikrofonu, ma tylko do dyspozycji czat i z tego czatu korzysta. Jak widać tutaj wszystko się pokazuje, to co ja przed chwilą pokazywałam. Jeżeli nie chcę, żeby to moje wideo tutaj było, mogę z powrotem zmienić na jedno źródło. I pamiętajcie, że trzeba kliknąć wyślij na żywo, bo wtedy to, co jest w czerwonej ramce, jest widoczne dla uczestników naszego spotkania. Tutaj może nam się zmieniać liczba tych uczestników, może ich być do dwudziestu tysięcy. Tutaj mamy czas, w którym widzimy, że te sekundy upływają, jak długo trwa nasze spotkanie, a tutaj widzimy, że jest nagrywane, ponieważ mam z poziomu mojej organizacji zaznaczone, że każde zdarzenie na żywo ma się automatycznie nagrywać i później takie nagranie możemy pobrać. I to właśnie Wam pokażę, w jaki sposób też takie nagranie można pobrać. Jedna jeszcze bardzo ważna informacja, jeżeli mamy tutaj również innych prezenterów, czyli na dole pojawią nam się również inne kamerki, to możemy przed publikacją, czyli przed wysłaniem na żywo tego naszego obrazu, przed rozpoczęciem spotkania, kliknąć wycisz wszystkich, ponieważ w przeciwnym wypadku byłoby wszystkich słychać w momencie wysłania tego naszego obrazu na żywo. Więc klikam wycisz wszystkich i później zaczynam udostępniać wideo lub obraz. Jeżeli klikniemy zakończ, nie da się już do tego wrócić. Tak jak w kalendarzu możemy wrócić do danego spotkania, tutaj nie da się wrócić, czyli klikam zakończ, zakończ zdarzenie na żywo, nie można rozpocząć ponownie, więc to już będzie ostateczne nasze pożegnanie i już do tego nie wrócimy. Kończymy spotkanie na żywo. Tutaj u Marka jeszcze jest to widoczne, ale za chwilę już pojawi się, że jak widać zakończam to spotkanie i będzie informacja, że zdarzenie się zakończyło. I ja tutaj również mam informację zakończono. Cały czas mogę sobie do tych pytań wrócić, mogę pobrać te pytania, pobrać raport i pokażę, w jaki sposób pobrać te pytania i w jaki sposób pobrać nagrania ze spotkania. I tutaj mamy informację, że live się skończył. Ja sobie w takiej sytuacji opuszczam również to nasze spotkanie. Tutaj mamy informację na temat czatu z naszego spotkania na żywo. Akurat z nikim nie pisaliśmy. Wchodzę sobie w kalendarz, wybieram spotkanie na żywo i w tym spotkaniu mogę zjechać troszkę niżej i już mamy do pobrania zasoby zdarzenia na żywo. Nagranie, klikam pobierz i już pobiera mi się film. Raport z pytaniami i odpowiedziami też możemy sobie pobrać. Raport zaangażowania uczestników też możemy pobrać. I nagrania dla uczestników teraz są włączone, co oznacza, że pod tym linkiem, który wysłaliśmy, czyli jak kliknęliśmy pobierz link uczestnika, to pod tym linkiem jest dostępne nagranie. Spójrzcie, pobieram sobie link uczestnika, wklejam to u Marka i widać, że to spotkanie już jest gotowe do obejrzenia. Ma cztery minuty i Marek może oglądać to, co się, co się działo pod tym samym linkiem. Mogę też kliknąć wyłącz I już nagrania dla uczestników nie ma. Jest również transkrypcja, jest dostępna tylko w języku angielskim, można ją pobrać. I są jeszcze opcje zaawansowane, czyli mamy nagranie kopii zapasowej. I to jest wszystko, co możemy pobrać. Pokażę, w jaki sposób te pliki wyglądają. Wchodzimy sobie w pobrane na naszym komputerze, bo tutaj automatycznie wszystkie pliki się zapisują. Attendee Report, czyli raport uczestnictwa. Nie jest to zbyt przejrzyste, ale my sobie możemy tutaj rozszerzyć. To widzimy, kto wchodził, o której godzinie wchodził, z jakiej przeglądarki i możemy sobie taki raport wyświetlić w Excelu. Dodatkowo możemy jeszcze pobrać sobie raport pytań i odpowiedzi. I to jest też świetne, jeżeli mamy bardzo dużo pytań na naszym live'ie, na naszym webinarze i chcemy później na nie odpowiedzieć, to mamy tutaj, to jest powitanie, dzień dobry, prezentacja jest dostępna tutaj i mamy wszystkie informacje tutaj, które zostały wysłane na czacie, na Q and A. I tutaj jeżeli chodzi o nagranie, to klikamy dwa razy, mamy plik M P cztery, który możemy dalej wysłać, zamieścić na naszym, e, serwisie z filmami albo na przykład na OneDrive'ie i udostępnić dalej. Jeżeli chodzi o zdarzenia na żywo, to był dość długi odcinek, ale mam nadzieję, że treściwy i wszystko Wam się mocno przyda. Także zapraszam do kolejnych odcinków i do zobaczenia.